O społecznej niechęci do dzieci sobie dzisiaj porozmawiamy. Wiesz, jak mi to włosy załatwiają? Witajcie dzisiaj w Nieporadach. To są moje nieporadne gadki. I tak luźno pogadamy sobie o tym, czy dzieci są w ogóle fajne, czy też są niefajne. A jak jeszcze nie jesteś moim nieporadnym widzem, to zapraszam Cię teraz do zasubskrybowania kanału i możesz też kliknąć dzwoneczek. Jest na to nawet takie określenie po angielsku children shaming, czyli tłumacząc luźno na nasze, taka społeczna niechęć do dzieci. I jak to jeszcze ładnie powiedzieć? Jak pierwszy raz usłyszałam to określenie, to byłam zaskoczona, że rzeczywiście jest to już traktowane jako jakieś zjawisko społeczne, które socjologicznie jest badane, są jakieś artykuły na ten temat, bo zbiera właściwie to wszystko, co ja sama od jakiegoś czasu zauważam i co właściwie tak mocno rzuciło mi się w oczy, jak zaczęłam więcej przebywać na mediach społecznościowych i jak zaczęłam czytać komentarze bardzo wielu osób młodszych ode mnie. Bo wydaje mi się, że wśród osób z mojego pokolenia, milenialsów i tych starszych, to zjawisko jest chyba jednak rzadsze. Ja już na wcześniejszych odcinkach z tej serii Nieporadne Gadki mówiłam o tym, że sama jak byłam młodą dziewczyną, to nie myślałam o tym, żeby mieć dzieci, nie myślałam o tym, że chcę mieć dzieci, ponieważ w wieku nastoletnim, czy jak byłam studentką, posiadanie dzieci, bycie mamą było dla mnie czymś totalnie abstrakcyjnym. I też miałam, pamiętam, coś takiego jak lekką niechęć wobec dzieci. Dzisiaj wiem, że wynikało to z tego, że dla mnie w ogóle małe dzieci były takim bytem po prostu niezrozumiałym. Ja wychowywałam się w rodzinie, gdzie tych dzieci było mało. Zaczynając od tego, że ja sama byłam najmłodsza z rodzeństwa i najmłodsza z kuzynostwa i po mnie już potem były po prostu dzieci moich kuzynek i moich kuzynów, które zaczęły się rodzić, jak ja byłam taką wczesną nastolatką, bo mam dużo starsze kuzynostwo od siebie po prostu. I rzeczywiście jak sama <laughs> byłam jeszcze tym dzieckiem, czy młodą nastolatką, to w ogóle nie rozumiałam zachwytu nad niemowlakami. W ogóle nie rozumiałam tego, że ludzie mówili, że ojejku, że niemowlaki są takie słodkie, że niemowlaki tak pachną, że w ogóle są takie fajne i zabawne. No, wiecie, no nie było z nimi o czym gadać, z tymi niemowlakami. I ja zawsze preferowałam raczej dzieci trochę starsze, takie, które się już komunikowały, które były w stanie mi powiedzieć, co chcą, z którymi byłam w stanie porozmawiać, mogłam się z nimi pobawić, mogłam im coś poczytać i takie dzieciaki uwielbiałam. I pamiętam, że dzięki temu, że jako nastolatka właśnie przebywałam z tymi dziećmi mojego, mojego kuzynostwa, właśnie z takimi dzieciakami już gadającymi, to bardzo szybko zrozumiałam, że dzieciaki są pieruńsko mądre, są bardzo spostrzegawcze, widzą dużo więcej niż nam się wydaje. Dzieciaki po prostu jak gąbka wchłaniają to wszystko, co się dzieje w domu, co się dzieje w ich otoczeniu. One to wszystko wiedzą, one to wszystko widzą, Rozumieją na swój sposób, raz lepiej, raz gorzej, radzą sobie emocjonalnie z tymi sytuacjami, ale to nie jest tak, że kilkuletnie dziecko jest jakimś niezrozumiałym tworem, jakimś szczeniaczkiem, które nie rozumie, co się dzieje. Bardzo szybko zrozumiałam, że dzieciaki są cholernie mądre, widzą bardzo dużo i bardzo dużo rozumieją na swój sposób. I wtedy też we mnie zrodziło się takie przekonanie, że bycie rodzicem, bycie mamą, bycie tatą, posiadanie dzieci jest bardzo trudnym zadaniem i ogromną odpowiedzialnością. Dlatego jak słyszałam moje koleżanki w liceum, które mówiły o tym z taką lekkością i beztroską, że one chcą być mamą, one chcą mieć kiedyś dzieci, i jeszcze na przykład mówiły, że chcą być młodą mamą, że tak do dwudziestego trzeciego roku życia to już chcą mieć dziecko, to ja na to patrzyłam po prostu z takim: dziewczyno, ty nie wiesz, o czym ty mówisz. Dla mnie dziecko to nigdy nie był gadżet, to nigdy nie była zabawka, to nie był ładny kwiatek, który można sobie postawić w pokoju na półce. Dla mnie dziecko to był człowiek, to była indywidualna jednostka, która, która była niezależna ode mnie, która była odrębną, nie że niezależna, no bo niemowlaki są bardzo zależne od rodziców, ale w tym sensie, że to jest indywidualna jednostka, której ja jako rodzic jestem odpowiedzialna dać przestrzeń do pięknego rozwoju. I dla mnie to było zawsze oczywiste, że wychowywanie dziecka jest bardzo dużą odpowiedzialnością, żeby wychować go na mądrego, fajnego i przede wszystkim szczęśliwego człowieka. Więc z czasem ta moja taka dziecięca niechęć do innych młodszych dzieci zaczęła oczywiście maleć i dlatego u mnie też chęć posiadania własnych dzieci pojawiła się trochę później, aczkolwiek też nie jakoś strasznie późno. Czy dzieci są trudne? Ano są, ponieważ dzieci rozumieją zupełnie inaczej niż my dorośli. Często ich zachowania są dla nas niezrozumiałe, są głupie, są abstrakcyjne, ale to po stronie nas dorosłych jest ta odpowiedzialność, żeby starać się to dziecko zrozumieć. Bo kluczem jest właśnie zrozumienie tego, że dziecięca emocjonalność jest na zupełnie innym poziomie niż nasza. A możemy się tego w bardzo prosty sposób nauczyć, bo żyjemy w czasach, gdzie jest mnóstwo i podręczników z wiedzy psychologii dziecięcej, są świetne kanały, są podcasty na temat macierzyństwa, na temat wychowywania dzieci na różnym etapie życia. No i my jako rodzice możemy się edukować na tym polu, żeby lepiej dzieci rozumieć. No tak, ale mówię tu o rodzicach, a przecież mamy całą rzeszę ludzi, którzy nie są rodzicami i którzy otwarcie mówią o tym, że nie lubią dzieci. Czy można nie lubić zachowań dzieci? Ano można. Oczywiście, że dzieci potrafią być bardzo wkurzające właśnie przez tą nieumiejętność regulowania własnych emocji. Dlatego często rodzice też sami się wkurzają na swoje dzieciaki. Dlatego nam też często puszczają nerwy. No ale dalej, to zawsze po stronie nas dorosłych jest jednak odpowiedzialność regulowania tych emocji. Ja mam takie wrażenie, być może się mylę, ale mam takie wrażenie, że Ta niechęć wobec dzieci bierze się właśnie z tego, że wielu ludzi nie rozumie tej dziecięcej mechaniki myślenia i działania. Wielu ludziom dzieci przeszkadzają, bo są głośne, bo się nie słuchają, bo są rozwydrzone według niektórych osób. Tymczasem ciężko oczekiwać, żeby dzieci zachowywali się jak dorośli, prawda? I mam trochę takie wrażenie, że wydarzyło się w tym temacie coś naprawdę bardzo dziwnego, bo po pierwsze każdy z nas był kiedyś dzieckiem i każdy z nas to dzieciństwo przeżywał. I myślę, że większość z nas ma bardzo dużo przyjemnych wspomnień przecież z tego okresu dzieciństwa. Kiedyś dzieci traktowało się jako błogosławieństwo. Nawet mówi się przecież, że kobieta jak jest w ciąży, to jest w stanie błogosławionym. Mówimy o cudzie narodzin, mówimy o tym, że dzieci to jest największy skarb, jaki można mieć. I ze swojego doświadczenia powiem, że ja dzięki macierzyństwu bardzo się rozwinęłam, bardzo się zmieniłam i dla mnie doświadczenie macierzyństwa, by, doświadczenie bycia mamą zaowocowało tak pozytywnymi zmianami po prostu we mnie, w moim charakterze. Zmusiło mnie do pracy nad własnym charakterem, nad własnymi wadami, słabościami, po to właśnie, żeby stawać się lepszym człowiekiem i żeby też dla tych moich dzieci po prostu stawać się lepszą mamą. No i też przy okazji dla partnera lepszą partnerką. Posiadanie dzieci nie jest żadną karą, jak to nieraz też się chyba próbuje nam wmawiać w mediach społecznościowych. Pokazuje się tylko ten taki negatywny obraz macierzyństwa. I oczywiście, że macierzyństwo bywa trudne, bywa ciężkie, bywają chwile zwątpienia, że podołam, że dam radę, ale czy bez macierzyństwa nie przydarzałyby nam się trudne momenty w życiu? Nie przydarzałyby nam się trudne chwile? Rodzicielstwo daje nam też niesamowicie dużo okazji do przeżywania wielu radosnych chwil, wielu przyjemnych chwil. Takie momenty też satysfakcji z tego, że się wychowało to dziecko na fajnego człowieka. Takie momenty przyjemne, kiedy możemy dziecko przytulić, kiedy możemy powiedzieć mu, że je kochamy, kiedy słyszymy też z jego ust to, że, że nas kocha, że jesteśmy najświetniejszym, że jesteśmy najwspanialszą mamą na świecie. Ja mam wrażenie, że ta niechęć do dzieci wzięła się też z tego, że ogólnie od kilku lat w mediach społecznościowych jest taki trend trochę odczarowywania macierzyństwa, w którym właśnie mamy dzieliły się swoimi trudnymi doświadczeniami z macierzyństwem i pokazywały często takie cechy dzieci, które je najbardziej irytują, czy też takie sytuacje z życia rodzinnego, z macierzyństwa, które były dla nich szczególnie trudne, męczące, czy nawet wkurzające. I ten trend nie jest zły, ja sama też się w niego trochę wpisuję moimi nieporadami. I myślę, że ta tendencja na takie konta społecznościowe pojawiła się właśnie dlatego, że z kolei przez wiele, wiele lat moje pokolenie przynajmniej było wychowywane w taki sposób, że jakby macierzyństwo Nie podlegało krytyce. Macierzyństwa nie można było krytykować. Nie było kiedyś takiego społecznego przyzwolenia na przyznanie się do tego, że jako matka nie daje rady. Nie było społecznie też takiej przestrzeni, w której matki odważyłyby się powiedzieć takie rzeczy. I dla wielu matek, dla mnie też, takie konta dawały mi takie poczucie uspokojenia, że aha, okej, czyli nie jestem sama, czyli tylko nie mi jest czasem trudno, czyli nie tylko mnie denerwują takie rzeczy, to nie tylko u mnie tak jest, że nie ogarniam, że jest bałagan w kuchni, w łazience, że wszędzie są rozsypane dziecięce zabawki, że czuję, że nie mam przestrzeni dla siebie. I po to powstawały te konta, nie po to, żeby pokazać, że macierzyństwo samo w sobie jest całe złe, że dzieci potrafią być tylko problemem i że lepiej by nam było bez nich. Absolutnie nie. Te konta powstawały po to, żeby właśnie matki mogły poczuć ulgę i żeby ojcowie też mogli poczuć ulgę, bo panowie też takie konta zakładają. Więc jeżeli ty nadal jesteś osobą, która twierdzi, że nie lubi dzieci, to zastanów się, dlaczego ich właściwie nie lubisz i może warto zmienić swoje przemyślenia w tym względzie. Możecie się tymi przemyśleniami też podzielić w komentarzu pod tym filmikiem. Zapraszam Was także do oglądania moich komedii na Nieporadach. A dzisiaj Nieporady się już żegnają. To były Nieporadne Gadki. Do usłyszenia, do zobaczenia.